Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Wyzwanie na modach. I dzisiaj będzie nudny odcinek, albowiem będziemy dzisiaj sprzątać ten syf, który narobiłam. W sumie bez sensu, bo w poprzednim odcinku wkładałam to wszystko do tej skrzynki, a teraz wyciągam, ale no jestem mną, więc jakby... <laughs> A, i mieliśmy zrobić z tego czegoś, tamto coś. Czekajcie. Tu. Diamenta potrzeba. Czy ja naprawdę chciałam marnować na to diamenta? Dziwne, <laughs> ale dobra. Okej. Idziemy. To teraz tak. No dobra, diament, niech będzie. Dwa żelaza chyba widziałam i dwie skóry. To będą skóry tu. Okej. Okej. Aha, dostaliśmy elitry, okej. No dobra, no jakby spoko. Zawsze... Wow, to pewnie potężnie wygląda. Patrzcie, ile mam młota. <laughs> W ogóle wyglądam generalnie słabo, ale dobra, nieważne. Ja chcę przetestować go. A jako, że i tak mam wielką dziurę. Why not? Dobra, czekajcie. To nie tak? To jak się czego używa? Bo jest napisane, że this tool will break blocks in 3 na 3 radius. No dobra, no to nie. Myślałam, że to jakoś fajnie. To nie. No dobra. To sprzątanko. Tak, sprzątanko. A jak sprzątniemy już wszystko, to jeśli nam starczy czasu, to ogarniemy, jak się mówi? Czekajcie, słowo zgubiłam. Równanie terenu. Tak jak mówię, zobaczymy, czy nam starczy czasu. No a na razie tu ten syf postaramy się.
Dobra, tu mieszkają nasiona. A nad nasionami mieszkają inne takie. Dobra. Tu drewno, czyli miski tu. To chyba nie jest drewno, ale trudno mi to zaliczyć do jakiejkolwiek kategorii. Tu strzały mieszkają, tak, tu strzały mieszkają, to mieszka tu, to też będzie tu i to, i to. A to tu. Okej. Tu nie, tylko to tu, to, to, to i to i oraz to. Tutaj to i tyle, tu, to, to i też tyle, z tym, że jeszcze to jest i to w sumie ja bym postawiła i wykopała od razu. Po co bez sensu jakby marnować miejsce, skoro możemy to po prostu tu wsadzić, nie? I dalej. To tu, to tu, nie, to czekajcie, to są surowce, sorry. To tu, to tu. I żarcie tu było? Nie, tu było żarcie. To tu żarcie, tu, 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 tu. I okej. Teraz tak, tu był kobel, tak. Tu były te bloki inne. W sumie po prostu tak zrobimy i to. To są drzwi, to jest skrzynka. Czy tu mieści się też netherrack? Psie! Poczekajcie, włączę mikrofon. Dobra, sorry, musiałam psa pouczyć, że by nie wchodził do kuwety. Znaczy, ja ciągle mówię on, ale to jest ona, nie? Ale no still. <sighs> Nie, to miało być to. To tu, to tu. To do przepalenia. Czekajcie, to był gdzieś akwakultur o tu? Nie, tu? O tu, właśnie tu. To macie to. To o tu będzie to.
Okej. I teraz reszta już powinna w nas wejść. Dobra. Czyli zostawiam w świętym spokoju. To weźmiemy tu. I teraz tak. Tu mieszka to. Ziemia mieszka tu, aczkolwiek chyba trzeba jej nową skrzynkę zrobić moim zdaniem. Czekajcie, jak już tu jesteśmy, to inne rzeczy tu wrzucimy. Macie to i to. Okej. Tu to i to. Tu to. Tu ziemia. Tu to, chyba że nie mieści się. Dobra, trudno. Co tu jeszcze mamy? <clears throat> O tutaj kuszę. A resztę do tej skrzynki. Chyba że w tej jest miejsce. Zaraz zobaczymy, może coś tam się pomieści. Dobra. Jak nie, to nie. Czekajcie, czemu? To akurat oddaj. Dobra. Już nie potrzebujemy nocy, więc teraz omijamy ją szerokim łukiem. Mam dość jak na razie. Pasta. Pasta. <laughs> Basta chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć pas i basta i wyszło mi pasta. Świetnie. A dobra. No to możemy w sumie porobić takie luźniejsze zadania, czyli 16 netherite'ów i 16 netherracku to nie jest trudne. Można to prosto ogarnąć. Więc zrobimy sobie to szybko. Czy to się liczy jako netherrack? Nie, to jest magmatic stone. Tam jest netherrack, dobra. Dobra, mamy netherracka i... Gdzie jest twierdza? Tu. Swoją drogą, tak sobie myślałam, że jakbyśmy poszli w dowolną inną stronę, to pewnie twierdza byłaby tuż obok, ale... A! Dobra, nieważne. Czekajcie, tepniemy się jeszcze raz.
Okej, i wracamy do portalu i do domku. Jezus, ja nie wiem, co to było. Ale szczerze mówiąc, chyba nie chcę wiedzieć. No, odbierzmy sobie nagrody. Jakieś mięso dostaliśmy, dobra. A, drowa ceglana skrzynia. Może one będą w tym. Jak to się nazywa? W twierdzy, jako takie, no jak normalne są skrzynki, nie? No to będą może takie. Zamiast tego, nie wiem. Czekajcie. Jedzenie. I teraz tak. To są nasiona, czyli nasiona mieszkają tu. A to jest kobel. Okej. Teraz tak. Chciałam ogarnąć jakieś zwykłe, normalne jedzenie, a nie wiadomo co. Więc tak. To trzeba przepalić. W takim razie też będzie trzeba... Czekajcie. To jest cooked, ok. A to jest... To trzeba też przepalić chyba. Dobra. I... Okej. Znaczy, dobra, zobaczmy najpierw. Okej, potrzebuję w takim razie pójść i wziąć pszenicę. Gdzie jest pszenica? Tu. I będziemy niedługo zabijać krowy, żeby mieć mięso. Ktoś jeszcze? Nie, wszyscy się ogarnęli, dobra. I teraz tu to. I wracamy do magazynu. I wrzucamy... Nie, to nie było tu, to było tu. To było w ogóle strasznie dużo, mam wrażenie, bo nie widziałam do końca. 5, no właśnie. Okej, to bierzemy się za równanie terenu. Skoro ogarnęliśmy, weźmiemy tyle tego i... Gdzie tego dirta wsadziłam tu? Zaczniemy od tej wielkiej dziury, potem przejdziemy do małych.
<sighs> Okej. Bo z jednej strony trochę się już przyzwyczaiłam do tej dziury, ale z drugiej strony no bez przesady. Nie? I czekajcie, skoro już mam to, to od razu tu oświetlę tą mini jaskinkę. Już nie wiem, czy to... A! No chyba was porąbało. O nie, on mógł płytę wyrzucić. No bo szkielet zabił. Mhm, świetnie. No halo, no, bez przesady. To chyba jest ta jaskinia, co się nam łączy z tym naszym pomieszczeniem na portal. Chciałam tego węgla wykopać, ale tu ciągle jest miliard creeperów. Nie mogę w spokoju stanąć. Okej. Ja myślałam, że to mini jaskinka, no widzicie. Jesus! Wychodzimy. Again. Mam dość. Creepery i ja się nie przyjaźnimy i w ogóle jakby najlepiej zero kontaktu z nimi. Okej. Dawaj te pochodnie. Już porządnie chcę to zrobić. I tylko tą, no dobra, powiedzmy dwie najwyższe warstwy damy dirtem. <gasps> Jesus, kolo! Następny. Chcę, żebym zawału dostała. Normalnie po prostu nie mogę z nimi. Wszystko jest tragedia. Ale z drugiej strony dawaj mi to. I to mu dam, no co mam zrobić, no. Jak mi taką dobrą ofertę daje, to chodź, kolo. Halo. Innych rzeczy nie mam z tych, co on proponuje. Serio, 5 głów smoka i kilof i on co mi da szczęście i niezniszczalność, no bez przesady. Gościu, opanuj się. A, dziękuję.
Dobra. Dobra. Okej. O, no sorry, że się nie odzywam, ale szczerze mówiąc, no nie ma nic za bardzo fascynującego w lepieniu wielkiej dziury zrobionej przez miliard creeperów. Znaczy, no jakby trochę to była moja wina, bo nie do końca uważałam na te creepery, tylko tak sobie beztrosko chodziłam, ale z drugiej strony, no to wtedy jakby serio się wkurzyłam, bo to już był szczyt wszystkiego, no po prostu naprawdę pojawił się creeper na creeperze i wybombiły po prostu wszystko, co się dało. Czemu to? Nie tu. Dobra, czekajcie. Spróbuję to jakoś po ludzku w miarę. Dobra. Na razie nam kobla zabrakło. W ogóle chyba wzięliśmy całego kobla i nam zabrakło? Serio? Jezus, co to jest za dziura jakaś dziwna. W ogóle trzeba będzie wszystko połatać, bo widzę, że tu w ogóle tragedia jest. Ale dobra, przynajmniej trochę tam zrobiliśmy. Pójdziemy do teraz, no gratulacje. Teraz do tych mniejszych dziur, co narobiłam je. O, dziura. Kto by się spodziewał? No dobra. Widzę, że się ściemnia. A jako że nie chcę zalepiać nowych dziur, które zrobię w trakcie nocy, to pójdziemy spać. Zaraz. Tu mi wybombiło też miliard creeperów. No co tu dużo gadać, no. Po prostu gra mnie nienawidzi.
W ogóle ciekawi mnie, bo jak są to odgłosy ptaków, to one są w lasach, nie? To zauważyłam. Ale czy jak jest las i ja na przykład wytnę ten las, to czy nadal będą te odgłosy ptaków, czy nie? Dobra, idziemy spać. I zaraz tam wracamy. Wiem, że trochę przedłużyłam i tylko po to, żeby lepić ziemią. Ale tak jak mówiłam na początku serii, nie chcę robić bez was nic. No, że tam trochę wyszło, no to tym bardziej staram się nie robić bez was nic. A więc tak, dobra. O, dawaj. I teraz tak. Tu na pewno trzeba jeszcze. Dobra, i tu. Dobra, i powinno być ok. Teraz jeszcze te 40 dziur, co tu są. Chciałam powiedzieć leżą, no ale no, dziury nie leżą, no. Bez przesady. No przecież, że ktoś wierci gdzieś. Ale chyba tego nie będzie słychać, bo ja to ledwo słyszę. Więc to pewnie gdzieś daleko. Ale styl. Uwielbiam ludzi, którzy na przykład niedawno wprowadził się do nas sąsiad. Ale wiecie, ile wcześniej remontował, żeby się wprowadzić? Bo on naprawdę robił to dosłownie, kurna, chyba z 6 miesięcy. Po prostu dzień w dzień u niego walili, wiercili i to naprawdę, ja nie żartuję, chyba z 24 godziny na dobę praktycznie. Naprawdę. Po prostu to już było tak wkurzające, bo oni to w nocy robili, w dzień, po prostu nie da się. Więc nie róbcie tak. Pracujcie przez 8 godzin dziennie, tak jak no, każdy. Nie w ciągu dnia i nocy wierćcie komuś nad głową albo pod nogami. No, <laughs> ja mam nadzieję, że podobał mi się ten odcinek. Jeśli tak, oczywiście zostawiacie łapki w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć!